Hej ludzie, Paziu tutaj. Witajcie w kolejnym zakupowym Paziu. Zbliża się grudzień, ostatni miesiąc roku. Dużo tytułów nie ma, ale ogólnie można porozmawiać o tym, co się powinno kupować w grudniu, a co nie. Ale najpierw załatwmy to, co trzeba załatwić na początku nowego miesiąca, czyli co wychodzi w nowym roku, a co nie. Zacznijmy od e, początku. pierwszego grudnia, o, szybko zaczynamy, wychodzi Marvel Cosmic Invasion, czyli chodzony beat'em up. Wygląda całkiem solidnie, z kumplami przy browczyku na pewno to będzie niezła zabawa. Czy ja się na to rzucę? Nie wiem, może, może z Tomkiem coś nagramy, ale na razie, na razie to odstawiam u mnie na półkę. Dalej mamy Sleep Awake i Shields Living. Co jest ciekawe, to są dwa horrory. Jeden jest psychologiczny, drugi jest surva-, e, survivor horrorem. Przyznam się szczerze, mnie one zbytnio nie interesowały. No i mamy D L C do Destiny dwa, Renegades i tutaj już chyba nawet fani Destiny odczuwają trochę zmęczenie, nie? Że już trochę tego jest za dużo, że Bungie mogłoby zrobić coś nowego albo po prostu ruszyć szybciej z pracami yy, z Destiny trójką, co wczoraj mówiłem o tym, że prawdopodobnie, że no te prace zaczęły się prawdopodobnie, ale no dla fanów jak dla fanów. Let It Die Inferno, czyli gra akcji roguelike. I słuchajcie, to jest dziwne, bo ja grałem w pierwsze Let It Die i ono było trochę za kanciaste dla mnie. Ono miało fajny klimat, ono było kiczowate, ono było takie krwawe, przerysowane, ale trochę się kanciasto w nie grało i było tak, że grało się ok do pewnego momentu, a potem to już był taki ostry grind, był taki... Ba- gra była bardzo mocno zmonetaryzowana od któregoś momentu, że no nie dało się grać, trzeba by naprawdę odłożyć inne, wszy-, wszystkie inne gry, żeby grać tylko właśnie w Let It Die. Zobaczę, jak będzie z Inferno, ale no kurde, nie wiem, nie wiem, może naprawdę im się udało znaleźć ten złoty środek pomiędzy przyjemnym gameplayem a monetaryzacją. Zobaczymy. I czwartego grudnia. czwartego grudnia trochę obrodził, ale poczekajcie, zanim na cz-, czwartego grudnia, to na pececie wychodzi gra mojego dzieciństwa, bo wychodzi Guild Wars Reforged. Jak dobrze wiecie, jakiś czas temu mówiłem wam, że Grałem dużo w Guild Warsy. Grałem do tego stopnia, że jak wychodziły dodatki, to rozwalałem bossów przed, przed nerfem, na przykład boss do pierwszego dodatku. Ten dodatek był taki bardziej w klimatach azjatyckich. On był bardzo trudny, ten boss. I go pokonaliśmy przed nerfem razem z gildią. W ogóle z gildią, mimo że gildia była R P G, to przez pewien ok-, przez pewien okres czasu graliśmy P V P, dopóki nie zobaczyliśmy ściany. Ta ściana nazywała się Koreańczycy. I po prostu jak już w, drabi-, jak już w drabince Hall of Fame to się nazywało, czy Hall of Heroes, że jak już tam graliśmy z, tylko z Koreańczykami, to po prostu już nie było zabawy, bo oni funkcjonowali jak jeden umysł. Po prostu jak taki hive mind, jak taki rój, że po prostu w idealnym momencie klikali atak. Naprawdę, powiem wam szczerze, odechciało się <laughs> grać P V P i potem już graliśmy dalej P V E i potem się wykruszyliśmy, ale pamiętam, że przez prawie ponad rok miałem świetną zabawę w Guild Warsie. Naprawdę, naprawdę świetna gra, nie mogę się doczekać. Szczególnie, że w tej wersji Reforged, która będzie darmowa dla posiadaczy Guild Warsa, a reszta będzie musiała zapłacić chyba jakieś sto dwadzieścia złotych, ale przyznam się szczerze, że pod względem zawartości to się opłaca, bo dostajemy wszystko, co jest związane z Guild Warsem za te pieniądze. No i jeszcze Guild Wars był po polsku, dostał potem wersję polską. I tutaj w Reforge'u będzie wsparcie padów, będzie wsparcie Steam Decka, będzie wsparcie wyższych rozdzielczości, ogólnie gra wyładnieje. Więc co jak co, ale dla mnie lepszego powrotu nie będzie. Chociaż, chociaż robię to na nowym koncie, bo kupiłem Guild Warsa na przecenie jakiś czas temu, bo moje stare konto zostało zhakowane niestety, ale wciąż jak sobie odpaliłem na parę godzin, to nostalgia wróciła mocno. I wiem, że ja trzeciego grudnia no będę musiał odpalić to cudo i sobie pograć. <laughs> Nie mogę się doczekać. Dobra, idziemy dalej. No ale już przejdźmy do tego czwartego grudnia. I w czwartego grudnia wychodzi tak, Octopath Traveler Zero, czyli jedna z największych premier grudnia. To jest ta mniejsza seria Square'a, którą ludzie pokochali za fabułę, którzy poko- ludzie to pokochali dlatego, bo ona jest klasycznym J R P G-iem, a jednocześnie nie jest kolejnym remasterem czy remake'iem. I to ludzie bardzo pokochali. Widać było, że tam będzie trochę więcej kustomizacji, trochę więcej do, ro- do roboty niż w poprzednich grach. Ja jestem ciekaw, ja sam muszę wymienić mojego Octopatha na kolekcję z, jedy- z jedynką i z dwójką, ale no jestem ciekaw, jak im to wyjdzie, bo bardzo lubię te mniejsze serie e, J R P G-ów od Square'a, bo one się fajnie rozwijają i nie, nie mają takiego paska pod tytułem muszę zarobić miliardy. No i dalej wychodzi też, wychodzą dwa D L C. Jedno to jest Gran Turismo Power Pack Add- Add-on. To jest to, co e, zawsze jest zapowie- zapowiadane na State of Play, że to ma być takie duże rozwinięcie Gran Turismo, że tam ma być troszeczkę rzeczy dołożonych, że to jest, trosz, to jest troszeczkę inspirowane tym, że Gran Turismo przebiło te sto milionów sprzedanych egzemplarzy, więc ogólnie jestem ciekaw, co z tego będzie. Ja będę musiał sobie wrócić na, po, na porządnie na Gran Turi-, do Gran Turismo i wam nagrać filmik, co w ogóle sądzę o, o teraz o Gran Turismo, bo jak dobrze wiecie, na premierę nie byłem zbytnio zadowolony z tej gry, ale no teraz po tych patchach powinno być lepiej, nie? No i dalej mamy D L C do Elden Ringa Nightreign, The Forsaken Hollows. No i tutaj to jest taki update pod tytułem damy ci trochę więcej. Update nie jest drogi, bo kosztuje te siedemdziesiąt złotych. Czy jest warty, bo tam będzie parę postaci, chyba jedna, jedna nowa mapa, paru bossów. Nie wiem, to znaczy wiem, że kupię i wiem, że będę grał w to D L C, ale no Nightreign mi się podobał, ale jeżeli mam być szczery, dajcie mi D L C do Armored Core'a szóstki. Ja chcę Armor Core, ja chcę coś nowego z Armor Core'a, no. Ta gra, no Elden Ring wyszedł, Nightreign wyszedł później i już dostał D L C, niech Armor Core coś dostanie, na litość boską, no. Dalej mamy Skate Story, czyli sportową grę akcji. <laughs> Na trailerach wygląda to porąbane. I dalej Yakuza zero Direction Cut w pudełku wychodzi. To jest ważne, bo ja chciałem kupić tą grę na start Switcha dwójki, ale niestety ta gra w-, wyszła na GameKey, więc domyśliłem się, że Sega w pewnym momencie wyda tą grę na innych platformach. No i prawdopodobnie kupię Zero jako takie uzupełnienie mojej kolekcji Yakuzy, bo jeżeli chodzi o moją kolekcję Yakuzy, to brakuje w niej tylko trzech gier, dwóch z P S P i jednej, z, która nigdy nie została u na-, wydana u nas w naszym, w zachodnim języku, więc ogólnie, bo to był ten, yy, Kenzan, bo Ishin wyszedł, to wiecie, ta Yakuza w samurajskich czasach druga wyszła, Ishin, ale Kenzan jeszcze nie wyszedł i właśnie Kenzana mi brakuje do całej kolekcji Yakuzy. No ale jest, jestem zadowolony, że to zero wyjdzie. Ja wiem, że to zero dużo nie zmienia, ale jednak lubię kolekcjonować tą serię.
No i dalej to jest Microsoft Flight Simulator wychodzi w pudełeczku, panowie, w pudełeczku. I teraz pytanie, bo to wychodzi, słuchajcie, na P S pięć, te pudełko pewnie znowu to będzie klucz do ściągnięcia, ale cały czas myślę, że to może być najlepsza wersja konsolowa, szczególnie na P S pięć Pro. Myślę, że to będzie jedna z tych gier, która pokaże moc Pro tak mocno. Nie tak, że a trochę więcej trawki, tylko że naprawdę będzie duża różnica, bo symulatory są bardzo, e, pamięciożerne i bardzo mocożerne, więc wydaje mi się, że gdyby Wydaje mi się, że gdyby deweloper się przyłożył, to naprawdę można z P S pięć Pro wyciągnąć piękne rzeczy. No i do tego V R. No słuchajcie, no to be-, może się okazać, że wersja z PlayStation pięć, e, Pro i razem z V R-em będzie najtańszą wersją, żeby sobie pograć, e, Flight Simulator V R. Jestem, strasznie jestem ciekaw, jak to wyjdzie. Dalej mamy też D L C do Frostpunka. No i dalej już mamy tytuły, które mnie mało interesują, bo mam na przykład Terminatora dwa D No Fate, które wyjdzie w pudełku. Ja wiem, że to jest dwuwymiarowe, ja wiem, że są fani tego, tak jak mówiłem na początku, jeżeli chodzi o tego Marvelowego beat'em upa. No ja, jeżeli mam być szczery, to na grudzień to mam tyle gier do przejścia. Na przykład w poniedziałek, poniedziałek albo we wtorek powinniście już poznać moje zdanie o Astrobocie, bo powinienem go skończyć w ten weekend. Może mi się uda. Ale no ogólnie no... A, i jeszcze dziewiętnastego grudnia wychodzi D L C do Awatara Frontiers of Pandora From the Ashes, czyli do nawiązanie do trzeciej części Awatara, którego pewnie obejrzę z moim przyjacielem. Pozdrawiam cię, Marcin. No i ogólnie, jeżeli chodzi o to, to tyle. Jeżeli chodzi o inne platformy, bo jest pewna platforma od Nintendo, która trochę namiesza, bo uwaga, na samym Switchu wychodzi tak, Assassin's Creed Shadows drugiego mm, grudnia, czyli to już będzie ta wersja najbardziej aktualna. Chciałem powiedzieć, że na nośniku, ale niestety gra wyjdzie na GameKey Cardzie. Dalej wyjdzie czwartego grudnia chyba, na, chyba najostatnia duża gra na pierwszego Switcha, czyli Metroid Prime cztery Beyond. Gra, na którą czekaliśmy od początku tej generacji, która była restartowana, która cały czas ma kontrowersje, bo nie każdemu się podoba, e, ten, e, wesoły przydupas prosto z Reddita, który nam komentuje na początku grę. No ja mam nadzieję, że, go bar-, że on bardzo szybko zniknie. Mam nadzieję, że w bardzo krwawych okolicznościach, ale no to jest chyba najwa-, największa premiera grudnia. Bo dalej to mamy też Football Managera, I Warhammer. Warhammera, mamy też Warhammera czterdzieści tysięcy Rogue Trader, mamy D L C do Pokemonów dziesiątego grudnia. Ale poza tym, kochani, no, no Switch ma największy tytuł tego miesiąca. Ale czy w grudniu to są ważne te tytuły, które wychodzą w samym grudniu? Nie wydaje mi się. Jeżeli mam być szczery, dla mnie osobiście e, grudzień to jest taki miesiąc, w którym dobija się do, w którym dobija się te tytuły, które miało się ochotę kupić wcześniej, bo są pierwsze wyprzedaże, bo jest tak jak dzisiaj Czarny Piątek, uważajcie na niego. Zawsze sprawdzajcie, jaka cena była w ciągu ostatnich trzydziestu dni, bo będziecie bardzo mocno nabijani w butelkę. Ja swoje prezenty świąteczne i to, co chciałem kupić, kupiłem wcześniej. No w grudniu nie wiem, co by musi-, jaka by musiała być ostra okazja, żebym coś kupił. Ale tak, po prostu postarajcie się, przynajmniej ja tak zawsze robię w grudniu, kupić jakąś grę, którą przez cały rok unikaliście, nie chcieliście jej kupić, albo grę sprzed paru lat, bo wtedy one w grudniu ładnie przeważnie tanieją. Na, na przestrzeni grudnia i stycznia to ceny w ogóle e, starszych gier mocno pikują, więc tutaj bym polecał znaleźć coś takiego starszego, żeby sobie pograć. No i wziąć sobie coś na, na urlop. Z takich gier, które widziałem po mocnych przecenach, czyli takich, że już można wyrwać się za sto pięćdziesiąt złotych, no to co była Ekspedycja trzydzieści trzy. Monster Huntera Wildsa widziałem też w całkiem niezłej cenie. No i już można szukać nawet Astrobota tak poniżej dwustu złotych, bo on długo trzymał cenę, nie? No i tyle. No jeżeli chodzi o grudzień, to jest spokój, styczeń też raczej nie zapowiada się, że będzie jakieś lawinowe rzucanie się tytułami od początku roku, ale no sądzę, że jak na bardzo solidny rok, jeżeli chodzi o tytuły, to wydaje mi się, że zasłużyliśmy na trochę spokojniejszy moment, nie? No i tyle. No, to jest drugi odcinek Zakupowego Pazia. Piszcie, co byście chcieli w nim jeszcze mieć. Czy tylko to ma być podsumowanie miesiąca, czy też nie. Ale no, ale jestem ciekaw, jakie byście mieli pomysły na niego. Piszcie w komentarzach. Mam nadzieję, że będziecie mieli rewelacyjny dzień. Trzymajcie się i do poniedziałku. Pa, pa.